Siema, to pierwszy odcinek na moim kanale. Ja jestem Krzaczor. Oczywiście pogramy sobie Minecrafta. To może być taka mała reklamka tego serwera. No to oczywiście jest craftpolska.pl. A ja dzisiaj po prostu pogram sobie na nim. Tam widać świątynię jakąś. Ogólnie możecie też zostawić lajki, jeśli wam się podoba. No, rozwalona świątynia. <clears throat> Może stworzymy na kolejnym odcinku, może stworzymy gildię dla widzów. Ten odcinek raczej jakoś długi nie będzie. No i możecie napisać coś w komentarzach, coś przydatnego. Napiszcie hashtag coś przydatnego w komentarzach, przypnę serduszko wtedy. I na razie to wszystko. Więc ja stworzę bazę. Ona będzie jakoś z wielkości 16 na 16 albo większa. Więc raz, dwa, trzy, 4, 7, 10, 11, 12. Dobra, 13 może styknie. Aha, bo ja jeszcze nie wziąłem pochodni. To na razie możemy pójść do spawna. Ja tutaj już trochę pograłem ogólnie. No trochę, no 2 dni. Więc w 2 dni można taki ekwipunek zebrać. Taki. Ja go zebrałem w 2 dni, ale też zrobię sobie przerwę. Więc może trochę trudniej być dla niektórych graczy. Więc oprowadzę może po serwerze. Tutaj piasek niepotrzebny jest. Tutaj jest taka budowla. Budowli takich jest dużo na serwerach, tylko że ta jakby według mnie jest najlepsza. To są najlepsze schody według mnie, bo jak na innych serwerach to były tylko do jakoś 3 piętra albo 4, a teraz tutaj jest więcej. Tutaj są kowadła. Więc jeśli będziecie chcieli, nie wiem, coś zrobić z kowadłami, sobie, nie wiem, połączyć kilofy albo coś, to tutaj możecie sobie tego użyć. Ja na przykład nie mam teksów. Ja na przykład teraz sobie naprawię kilof.
Tutaj są cobblestoniarki. Tutaj takie drzewko fajne, ender chesty. I tutaj jest najlepsza rzecz, bo to jest wieśniak. Marek z Rosji. I tutaj mamy jego towary. Takie ceny. Ja szczerze nie polecam od niego brać na przykład takich setów, bo są niepotrzebne. Ja na przykład zrobiłem taki w jeden dzień, nawet no szybciej. Tutaj można kupić perełki, jakieś inne rzeczy. Tutaj stoniarki są. Tylko tutaj chyba ich ostatnio nie dało się kupić, bo chyba był problem na serwerze albo coś, więc jeszcze raz sprawdzę. A w tym czasie możecie zostawić lajka, suba. Dobra, idę do niego. Dobra. Tak, cobblestoniarek nie wolno, nie da się na razie zakupić. Można je tylko skraftować. Tutaj są różnego rodzaju szkła, jakieś terakoty. Tutaj nawet są TNT i wagoniki. Jakbyście nie wiedzieli, po co są wagoniki, to z wysokości jak je zrzucisz, to one wybuchają. Więc no taki też porada. Tutaj odłożę moje emeraldy. No to teraz idę po jakieś drewno oczywiście, bo bez drewna się nie da. Jakby kogoś zastanawiało, to jak wpisujesz warp, to tutaj macie wszystkie warpy. Kopalnia, sklep i PvP. Tutaj Ricardo nawet się pojawił. Drewno. Dobra, robimy pochodnie i lecę robić bazę. Bo ja bazy ogólnie nie mam jeszcze. Tam ktoś był, czy nie? Nie. Ogólnie wszystkie rzeczy, no, większość rzeczy, którą tutaj mam, można kupić w tym sklepie, więc no. Według mnie to jest najlepszy serwer po prostu w Polsce. No bo przecież w nazwie ma przecież Polska, no to jak ma być w innych krajach najlepszy. Oczywiście jest też Hypixel, który tam trochę przewyższa te wszystkie serwery, ale no trzeba zapamiętać, że Hypixel to nie jest polski serwer i że Hypixel ma fundusze jakieś tam na to.
Tutaj to rozszerzę. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać hashtag cukinia. Nie wiem czemu cukinia, po prostu tak pierwsze mi przyszło do głowy. Jakąś taką bazę zrobię. To jest ogólnie taki pierwszy odcinek, taki pokazowy. I tutaj po prostu pokazuję, co będzie na serwerze. No, w ogóle co będę robił na tym kanale. Możecie też podawać swoje serwery. Ja po prostu robiłem. I to wszystko, więc dokończę sobie tutaj trochę tego budowania i kończymy. Dobra. To nara.